Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich serdecznie. Witam grupowiczów i nie tylko. Co, przechodzę do analizy zapowiadania moich trade'ów. Mówię, co robię, robię co mówię, bez pierdolenia o linii trendu i innych gównach. I co? Lecimy. Jeszcze jedno takie sprostowanie, bo niektórzy się dziwią, że nie ma często filmów na YouTubie. Tak, na YouTubie nie ma często filmów, bo na YouTubie filmy są dostępne dla każdego i wstawiam tam tylko film raz, dwa razy w tygodniu. Reszta daily update'ów, które są w dzień w dzień o godzinie 8, 10 zawsze wrzucane, czasami wcześniej, są po prostu dla grupowiczów na grupie codziennie, także i wiele innych rzeczy. Zapraszam na grupę, link w opisie, jeśli chcecie, możecie sobie poczytać, jeśli jesteście zainteresowani dołączeniem. Dobra, USD JPY. Tutaj pokazuję Wam zapowiadane trady, bo dawno nie było update'u przez dłuższy czas, więc pokazuję Wam. Zapowiadałem tutaj taki trade'ik po wybiciu tego szczytu. USD JPY to spełnił, było to to miejsce. Wczoraj oczekiwałem jeszcze wybicia tego szczytu, no niestety nie zostało to wybite, poszła nam jakaś masakryczna dzida i tyle. I po trade'zie. Także tak to wygląda. Czekamy dalej tutaj na reakcję, co tutaj zrobią. Na ten moment bez trade'a i będę to dzisiaj obserwować. Jeszcze raz sorry za mój głos, ale tak jak mówię, rozwaliła mnie choroba, ale mimo wszystko nagram Wam ten film. Dobra, co na Bitcoinie? Na Bitcoinie. Wczoraj miałem trade'ika pod dołkami. Czekałem cały dzień na wybicie tego dołka. Wszedłem pod dołkiem, stop loss sobie ustawiłem 16 300. No jak widzicie, 16 300 zostało wybite. Doszli do 16 200, wybili mnie i polecieli po prostu beze mnie. Tutaj akurat moja głupota, wąski do stop loss. I akurat po zajęciu tej transakcji poszedłem sobie spać i już mnie obudził tylko, że tak powiem, SMS na zegarku, że dostałem właśnie stop lossa. W ogóle zajebista rzecz dla każdego, kto traduje już tak na poważnie i jest to jedno źródło jego dochodu, to właśnie sobie kupić zegarek, jakiś smartwatch i tak dalej i przychodzą wam tam powiadomienia o stop lossach i profitach lub jak wam dojdą strefę, nie wiem, jesteście w kuchni, robicie sobie jakieś żarcie, zajebista sprawa. <laughs> Tak off top. Dobra, i co? Na Bitcoinie dzisiaj, na co czekam dzisiaj na Bitcoinie? Mówię tutaj o intraday tradingu, nie? 16 500, czekam na potwierdzenie i będę chciał robić buy do 17 200. Tak to dla mnie wygląda na ten moment i tak widzę Bitcoina, jeśli o to chodzi. No i w zasadzie jeśli chodzi o Bitcoina, to tyle, jeszcze tylko powiem, ale to długoterminowo to wiecie w każdym filmie. 12 koła i 9 koła długoterminowe poziomy na buy. Na ten moment Bitcoin cały czas do dołu, całe krypto do dołu, krypto się sypie, krypto do dna i tak dalej. Nie ma to tutaj dogadki żadnej większej. I tyle, jeśli chodzi o krypto. Nudy są na krypto straszne, więc ja nie będę tutaj zanudzał tym. Nie mam tam za dużo trade'ów, pokażę Wam po prostu moje trade'y, jakie mam i jakie zapowiadam, w jakich aktualnie pozycjach jestem, gdzie mam stop loss i tak dalej, wszystko, żeby było dokumentowane. Także ITA 40, ITA 40, jestem cały czas w shorcie.
Shorta trzymam z tego miejsca dokładnie. I co? Targetuję tutaj po 23 tysiące. Jeśli na 23 tysiącach nie będzie żadnego tutaj reakcji popytowej, nie będą wchodzić zlecenia, no to ja to będę trzymał i nawet po 20K i wybicie tych dołków, także tutaj bez żadnych udziwnień. Tak widzę i tak sobie to handluję. Na ten moment TP taki i sobie itkę na spokojnie trzymam tego tradzika i jeśli będzie podbitka jeszcze raz do 24 tysięcy, to ja jestem skłonny to piramidować dalej. Czyli dokładać do tej zyskownej pozycji, bo w tradingu chodzi o to, żeby eksponować zyski, a ucinać straty. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o ITA 40. Dostałem pytanie w komentarzu o USD-PLN i rzeźnika. Także pierw USD-PLN. Jak dla mnie on wygląda? Dla mnie USD-PLN jest cały czas do dołu. Nic tutaj ciekawszego nie powiem. Strefa jest na buy. Czekam, aż po prostu zostaną zebrane zlecenia, żeby wykonać jakiś ruch. Na ten moment cały czas osoba, która shortuje ten rynek, jest w rynku, spycha cenę coraz niżej, więc trzeba handlować z tą osobą po prostu. Osoba broni zleceń dla mnie, ja cały czas handluję do dołu. Dopóki ona mi nie obroni tych zleceń, to wtedy dopiero będę patrzył nad rozegraniem jakiejś korekty w górę. Na ten moment na USD-PLN tylko shorty, strefa buy jest duża, jest nawet do 4,24, także mają popis tutaj chłopaki, żeby się pobujać. Na ten moment bez longów, cały czas tylko rozgrywam sobie shorciki. Na mniejszym interwale tego nie rozgrywam, nie bawię się tutaj w intraday na USD-PLN, bardziej patrzę sobie na to pod średni, długi termin do rozegrania. Także jeśli chodzi o złotówkę, dla mnie cały czas shorty i czekam na jakiekolwiek potwierdzenie w tej strefie, że wchodzą w niej zlecenia. I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o USD-PLN. Dobra, jeszcze był rzeźnik, także już go wrzucam. O kurczę, tutaj nie obserwowałem tego, ale widzę, że grubo polecieli. I co ja tutaj mówiłem? Ja tutaj obstawiałem... A, dobrze, już pamiętam. Ja tutaj mówiłem o wybiciu tego szczytu i zebraniu zleceń. Jeśli pójdą shorty, to bym trzymał tego shorta i obserwował ewentualną reakcję w tej strefie. No i stało się wszystko tak, jak mówiłem. Wybaczcie, musiałem zrobić cięcie, bo musiałem kasnąć. I co? Stało się tak, jak mówiłem. Zebranie zleceń. Zejście do strefy. W strefie wybita strefa, reakcja potem na powrót i dalsze shorty. Czyli zlecenia short zostały po prostu obronione z tych miejsc. Zostały zebrane stop lossy detalicznych traderów, którzy ustawiają je dwa pipsy nad szczytem, tak jak to uczą w zajebistych tych książkach i innych tam rzeczach. Zgarnione zlecenia zostały zabrane. Płynność wykorzystana do ruchu. No i mamy ruch. Mamy rakietkę, jeśli ktoś w tym siedzi, gratulacje. I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o rzeźnika na ten moment. Patrzę sobie, zobaczę jeszcze tutaj, jak to wygląda z innej perspektywy, innego interwału. No ja powiem tyle, jest tu strefa buy, którą można sobie tutaj rozhandlować. Ale ja nie jestem fanem rozgrywania tego, więc ja nie będę wrzucał tego na siłę. Nie jestem analitykiem, tylko traderem.
No ja tego handlować osobiście nie będę, nie lubię tej pary handlować, nie siedzi mi ta para. Wrzuciłem tylko to, co widziałem. W tym momencie nie widzę tutaj nic ciekawego na to, żeby to rozgrywać w jakikolwiek sposób. Jeśli shorty, to widział, jeśli długoterminowe shorty, to pokażę, z jakiego miejsca bym je widział. Jeśli długoterminowe shorty, przedział cenowy 165 500. Jest to miejsce, w którym ostatnia osoba sprzedawała. Jeśli tutaj cena dojdzie, ta osoba będzie bronić tych zleceń, no to mamy wybicie tego dołka, który da wzrost do tej korekty, do tego miejsca. Tak widzę GBP, JPY, jeśli chodzi o to. Także co? Chyba tyle. Jeszcze złoto, ale na złocie w sumie nie mamy pozycji, więc nie ma co tutaj opowiadać. Chyba wszystko. A nie, przepraszam, wybaczcie. USD CAD. Jestem w pozycji na USD CADzie. Co? Jestem w shorcie, short zajęty, on tutaj walczy. Szczerze myślałem, że mi go wybije w tym miejscu, bo w shorcie jestem z tego miejsca tutaj dokładnie. Ten stop loss się dalej mi trzyma, ta pozycję dalej mam w grze. Czekam, aż ona teraz dali mi fajne potwierdzenie na to, że będą chcieli lecieć niżej. Ja czekam tutaj na ten target, który mam wyznaczony, czyli 1, 3, 5, 4, 1, 5. Tutaj macie napisane, także takiego tradzika zapowiadam. Wszystko to mam na grupie wstawione, wszystkie wejścia omówione, także co? Trzymam sobie tego tradzika i niech on sobie leci. No i co? I kolejny take profit wpadnie w tym tygodniu, bardzo dobry tydzień, tylko ten nieszczęsny stop loss na Bitcoinie, ale to już nie ma co gadać. Stop lossy w tradingu jest jak paliwo do pracy, także tutaj nie ma większych rozkminek, jeśli o to chodzi. Euro USD, zaliczenie strefy. Zaliczenie strefy nie tak głęboko, jak chciałbym, żeby zaliczyli i mamy strzał. Ja mimo wszystko dalej czekam na ten tutaj przedział 1, 1, 0, 5, 5, 6, 600 i 1, 0, 5, 400. Jest to przedział, na który czekam. Będę chciał to take profitować w okolicy tego szczytu, tutaj tej ceny 1,6886, jeśli o to chodzi. Co? Mówił dla Was Pablo. Myślę, że to wszystko. Raczej na pewno to wszystko. I co? Widzimy się w kolejnym daily update'cie. Dziękuję Wam za oglądanie. I co? Miłego dnia Wam życzę. I tak naprawdę na dobrą sprawę to tyle. No i zdrowia sobie też życzę, bo mi się przyda. Pozdro i trzymajcie się serdecznie. Czy tam cieplutko.